A dzisiaj razem z moją piękną asystentką, kobietą wielu tomów, Angeliką, zaprezentujemy Wam najgorsze prezentacje piłkarzy Barcelony w ostatnich latach. Chciałbym, żebyście w komentarzach dali znać, która z tych zaprezentowanych w filmie prezentacji, zaprezentowanych prezentacji, ale to brzmi, jest według Was tą najgorszą. Dajecie znać w komentarzach, a teraz już zobaczcie, co tam w ostatnich latach potrafiło się odwalić na wielkim Camp Nou. Uwaga, lecimy! Pamiętacie Douglasa? Tak, to ten śmieszny Brazylijczyk, który w sierpniu 2014 roku dołączył do Barcelony z São Paulo za 4 miliony euro. Nikt nie spodziewał się po nim niczego wielkiego, no bądźmy szczerzy. I właściwie to Douglas od swoich pierwszych chwil w Katalonii udowadniał, że on tu po prostu nie pasuje. Wyglądał trochę jak kibic albo turysta z Brazylii, który na dnie paczki z chipsami znalazł kupon i wow! Wygrał konkurs, w którym główną nagrodą był właśnie kontrakt z hiszpańskim gigantem. Już na samej prezentacji Douglas pokazał, że z tą jego brazylijską techniką to chyba tak nie do końca. Podbijał sobie piłkę i nagle bach! Pojawił się problem z prostym opanowaniem. Piłka mu uciekła, a biedny Brazylijczyk zaczął się tak nerwowo uśmiechać. On już w tamtym momencie wiedział, że właśnie dostarczył kolejnego powodu do beki wszystkim krytykom jego transferu. Ogółem w Barcelonie Douglas rozegrał 8 meczów i zaliczył jedną asystę, a do tego zdobył z dumą Katalonii 7 trofeów. Słyszeliście? 8 meczów rozegranych i 7 trofeów zdobytych. Prawda, że taka sympatyczna średnia. Wspomnień i zdjęć z dużo lepszymi i bardziej znanymi kumplami nikt mu już nie zabierze. Obecnie w wieku 31 lat jest bezrobotny, a jego ostatnim klubem był turecki Besiktas. No dobra, ale to, że mało znany jakiś tam Douglas może się spalić podczas swojej prezentacji na Camp Nou, było do przewidzenia. Ale jak wytłumaczyć takiego Paulinho, który przecież nie był jakimś no-name'em w momencie, gdy trafił do Barcelony? Po drugie, w ŁKS-ie nie grają no-name'y, umówmy się. To był doświadczony facet z meczami w Premier League, do tego łapiący się i grający w reprezentacji Brazylii. Zawodnik z pewną renomą i grający na pewnym wysokim poziomie. I co? I jak w sierpniu 2017 roku pojawił się na Camp Nou i wyszedł tam na środek, to okazało się, że jego nogi zaczęły odmawiać mu posłuszeństwa. Jego prezentacja była dziwna. Żonglerka jak na zwolnionych obrotach, a potem nagle hop i piłka mu uciekła. Coś, co brazylijskiemu piłkarzowi po prostu nie przystoi. No Ronaldinho nie byłby na pewno dumny. W każdym razie później, już na boisku, w meczach Paulinho udowodnił, że to był tylko, ta prezentacja była tylko wypadkiem przy pracy. W Barcelonie 49 meczów, 9 goli i 3 asysty. Ale jak za zawodnika płacisz kosmiczne 140 milionów euro, to chyba możesz spodziewać się tego, że podczas tej prezentacji jakoś tą piłkę zacznie podbijać.
Znowu mamy sierpień 2017 roku, tym razem nie Paulinho, a hit transferowy, wielki hit transferowy Barcelony Ousmane Dembele. Prezentacja Francuza to jedna z większych katastrof, jakie w tym wieku widziało Camp Nou. Beka z tego była niebywała. Dembele zaprezentował się no jak amator, po prostu. Chociaż pewnie nie jeden kibic Barsy zrobiłby to wszystko lepiej. Najpierw piłka uciekła mu podczas żonglerki, a potem wpadł na genialny pomysł, że szybko to złe wrażenie zatrze kozackim trikiem. No i wyszło jeszcze gorzej. Spalił się wtedy chłopak straszliwie. Jeśli ktoś robiłby szkolenie dla przyszłych piłkarzy Barcelony pod tytułem Jak nie prezentować się na Camp Nou, to Dembele jest najlepszym przykładem. I żeby tylko zagrywanie piłek na nos Roberta Lewandowskiego wychodziło mu dużo lepiej. Luty 2020 roku przyniósł nam transfer za dużo mniejszą kasę niż w wypadku Francuza, bo za zaledwie 18 milionów euro, ale był to zakup Bartomeu, o którym było bardzo głośno. Ofensywę Barcelony miał pomóc rozruszać Martin Braithwaite. Facet, który nie miał liczb nawet w drugoligowym Middlesbrough. Jego prezentacja na Camp Nou? Może nie była tak tragiczna jak w przypadku Dembele, bo też oczekiwania co do tego transferu były dużo, dużo mniejsze. Ale do pewnego momentu w tej prezentacji Duńczykowi no jakoś to wszystko szło. Ale później piłka jakby coraz bardziej przestawała się słuchać. Do tego zaczął też chyba wkradać się większy stres, no i się posypało. Prezentacja Braithwaite'a, podobnie jak Dembele, stała się wiralem i internetowa spirala beki kręciła się w najlepsze. A o Duńczyku, co by nie mówić, to chyba nie można powiedzieć, że <laughs> grając dla Barcelony się nie starał, tak po ludzku. Zawsze dawał z siebie tyle, ile miał do zaoferowania. 57 meczów, 10 goli i 5 asyst w barwach Dumy Katalonii. Ten bilans już się zapewne nie zmieni, bo tego lata Braithwaite będzie zmuszony opuścić Camp Nou. A w październiku 2020 roku byliśmy świadkami technicznego popisu, który zaprezentował całemu światu Sergiño Dest. Za Amerykanina Barcelona zapłaciła 21 milionów euro. Jako prosty chłop myślisz sobie, przychodzi z Ajaxu, Holandii, tam wiadomo, techniczka, grają, podają, to pewnie odwali na prezentacji coś specjalnego. A Dest momentami wyglądał na Camp Nou podczas tej prezentacji tak, jakby po raz pierwszy miał do czynienia z piłką. Jakby nie do końca wiedział, co ma z nią robić. Wyszło bardzo, ale to bardzo źle. Później już w meczach całe szczęście dla kibiców Barsy, no było lepiej. To znaczy Amerykanin nie prezentował też jakiegoś nie wiadomo jakiego nadzwyczajnego poziomu, ale do ulubieńców Xaviego nie należy, Ale na ten moment chyba jednak w Barcelonie zostaje. W końcu ma dopiero 21 lat. No i zawsze tam w rotacji się przyda. Na koniec wypadałoby chyba powiedzieć coś mądrego. Nie wiem, czy mi się uda, ale spróbuję. Słuchajcie, nie warto do tych prezentacji stadionowych przywiązywać jakiejkolwiek wagi, bo najważniejsze i tak jest to, co piłkarz, dany piłkarz zaprezentuje na boisku, tak? Czy obrońca będzie dobrym obrońcą, czy będzie zatrzymywał ataki rywala, odbierał piłkę, rozpoczynał ataki, czy napastnik będzie strzelał bramki i będzie wywiązywał się ze swoich zadań boiskowych, to jest ważne, a nie to, czy podczas prezentacji podbije piłkę 3-4 razy, czy ta piłka mu ucieknie, czy ta piłka, nie wiem, zrobi coś dziwnego, czy trik mu wyjdzie, czy nie wyjdzie, to nie jest ważne. To są te prezentacje, to jest tylko taki kibicowski, no taka tradycja, tak, w Hiszpanii, ale nie przywiązywałbym nigdy do tych prezentacji jakiejś wielkiej wagi, co chociażby pokazują tutaj przykłady Paulinho, czy chociażby Dembele, który się delikatnie mówiąc nie popisał, a dobrze wiemy, że na boisku z piłką potrafi zrobić bardzo, ale to bardzo dużo. W każdym razie mam nadzieję, że jak już dojdzie do tej prezentacji Roberta Lewandowskiego, a ma do niej dojść przed meczem Pucharu Gampera i to jest chyba 8 sierpnia. W każdym razie na pewno bądźcie pewni, że po prezentacji Lewego pojawi się film na kanale. Ja mam nadzieję, wracając, że Lewemu w tej prezentacji wszystko wyjdzie o tak. Podbije piłkę tyle razy, ile będzie chciał, zrobi trik, jaki będzie chciał i wszystko mu elegancko wyjdzie i nie będzie żadnych śmiechów, kichów. A jak mu nie wyjdzie, to później się wkurzy i w którymś meczu zapakuje 4 albo więcej bramek. Tak, więc nie denerwujcie Lewego. Dobra, słuchajcie, to ode mnie wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ta końcówka była taka całkiem z przesłaniem. Tak, taka miała być. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i widzimy się oczywiście na tym kanale. Do zobaczyska.